Cześć! Jako Cateromarket, czyli najbardziej rzetelna wyszukiwarka i porównywarka cateringów dietetycznych, chcemy ułatwić Wam wybór, abyście znaleźli u nas swoją idealną dietę pudełkową. Dlatego przychodzę z kolejną recenzją cateringu, tym razem od ZielonoMi. Ja wybrałam dietę zdrowa skóra, włosy i paznokcie tysiąc osiemset kilokalorii. Dieta ta w głównej mierze jest oparta na warzywach, które catering uprawia samodzielnie. Tym bardziej jestem ciekawa, co znajduje się w mojej torbie, więc chodźmy razem to sprawdzić. Tak wyglądają wszystkie posiłki razem. I zobaczcie, tutaj mamy tysiąc osiemset kilokalorii, a objętość tych posiłków jest naprawdę pokaźna. Dodatkowo w swojej torbie znalazłam suplementację w postaci krzemu i cynku. Są to pierwiastki, które mają wspomóc dobrą kondycję włosów, skóry i paznokci. Przejdźmy do mojej ulubionej części, a więc próbowania tych wszystkich posiłków. Na śniadanie mamy omlet jajeczny na pomidorach i szpinaku. Dodatkowo mamy sałatkę, a więc ja próbuję i zaraz wracam do Was z moją opinią. Bardzo ciekawy, delikatny i dobrze doprawiony omlet. Porcja warzyw jest również zadowalająca. Myślę, że jest to posiłek, po którym szybko nie będziecie głodni. Na drugie śniadanie mamy orzeźwiający sok marchwiowo-pomarańczowy. Ja uwielbiam takie rozwiązania, ponieważ jest to posiłek, który możecie zabrać ze sobą do pracy, na studia, gdziekolwiek chcecie i spożyć w dowolnym momencie w ciągu dnia. Czas na obiad, na który mamy kotlety z czerwonej soczewicy z ryżem curry, a także surówką. I muszę Wam od razu powiedzieć, że jest to ciężki posiłek. Widać tą objętość, o której mówiłam Wam na samym początku. A więc ja próbuję i zaraz wracam do Was z moją recenzją. W diecie, którą wybrałam, kluczowy jest ładunek glikemiczny, dlatego uwagę przykłada się nie tylko do ułożenia menu, ale również do sposobu obróbki termicznej produktów. Dlatego ryż, który tutaj mam, jest al dente, ponieważ zaraz po ugotowaniu został schłodzony. Kotlety są smaczne, dobrze doprawione, surówka jest świeża. W dodatku całość jest posypana nasionami, więc mamy tutaj źródła białka, tłuszczów i węglowodanów, więc jest to dobrze zbilansowany posiłek. Catering stawia na zdrowotną moc przypraw, które pochodzą prosto z Indii. I ja te przyprawy wyczuwam w moim podwieczorku, czyli w zupie krem z dyni. Jest ona delikatnie pikantna i wyraźnie czuć kurkumę, której zawartość kurkuminy jest jedną z najwyżej spotykanych na rynku. Jest to idealny posiłek na chłodne jesienne wieczory. Na kolacji mamy sajgonki z komosą ryżową, a także surówką. I jest to posiłek, którego byłam najbardziej ciekawa, także ja próbuję i zaraz do Was wracam. Powiem krótko. Rewelacja! ZielonoMi jest niewielkim cateringiem dietetycznym, który stawia na jakość produktów i diet. Co więcej, warzywa i owoce, które sami uprawiają na okres jesienno-zimowy, moczone są w probiotykach, a następnie przerabiane na przetwory. Dlatego recenzję tę oceniam na bardzo dobry z plusem. A Was zapraszam na stronę cateromarket kropka p l, gdzie czeka wymarzona dieta pudełkowa. Do zobaczenia!